Witajcie moi drodzy, zanim parę słów na temat odpływu liniowego w kabinie półokrągłej. Moi drodzy, ciąłem na czterdzieści pięć stopni. Wspaniałą maszyną, którą posiadam już naprawdę ładnych parę lat. Moi kochani, zostało mi na sklepie dwie sztuki i do tych dwóch sztuk dokładam rewelacyjną tarczę do ukosowania, także jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Cena takiego zestawu to tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Także i oczywiście doradztwo w ustawieniu, jeśli by maszyna takowego ustawienia potrzebowała. Wracając do materiału. Moi drodzy, tak, w projekcie odpływ liniowy był w tamtym miejscu, tam gdzie ten kawałek płytki jest. Ładnie to pasowało i zobaczcie, deski też. Ta woda by po prostu miała tendencję łatwiejszą w cudzysłowie po fugach spływu, no i myślę, że też optycznie by to wyglądało, ale niestety rurki ogrzewania podłogowego wychodzą dokładnie jak stelaż, zakręcają w tym miejscu i tu gdzieś w stronę tutaj przyszłego miejsca na pralkę, tu gdzieś i zawieją dalej. Także w tym miejscu odpływ odpadał, trzeba byłoby rozkuć kawał dosyć spory wylewki, cofać to. Inwestor zadecydował w tą stronę. No i, i troszkę wcinek jest. Tak to, moi drodzy, wygląda. Zobaczcie, zarys. Oczywiście w tym miejscu gdzieś to powinno tu iść. Tak z centymetr koło tego, ale z racji, że dolna listwa montażowa tej kabiny ma chyba ze dwa centymetry, więc dałem sobie spokój, tak to przykryję. To cięcie też nie jest idealne, nie ma znaczenia, bo tak tego nie będzie widać. I teraz, żeby ten skos był z jednej, z drugiej strony podobny, no to, moi drodzy, zarysowałem jak gdyby kwadrat, bo to kabina sto na sto. Do rogu przerysowałem i, i stąd mi się wzięło tutaj to, to cięcie, że stojąc po prostu w kabinie będzie mniej więcej yy, takie same te docinki z dwóch stron. Oczywiście odpływ gdzieś dwanaście milimetrów, może to będzie widać, jest yy, spadku zero, góra odpływu, spadek sam, sam wyjdzie w najprostszy sposób. No i co mogę tu więcej rzec? Oczywiście tu się minimalnie zaczynają zębić, dopiero tu jest to wyrównane. A dlaczego? No bo ta płytka już jest pod kątem yy, w, w kierunku odpływu, ale tak jak mówię, znaczenia tu nie ma.
Ładnie by tu wyglądał odpływ rogowy w tamtym miejscu, ale inwestor stwierdził, że, że nie chce, chce mieć typową liniówkę, więc za to mi zapłacił. Jestem w stanie to zrobić wizualnie. To wszystko kwestia gustu. Co więcej na ten temat? Prosty sposób, to nie jest jakieś utrudnienie, tak jak mówię. Kabina ma dosyć spory ten rant i tam gdzie ten rolki, rolki chodzą od tego, od szyby, także od drzwi, także to, to, to nie ma najmniejszego problemu po prostu, żeby to poskładać. Zarysowałem tutaj dokładnie sto, bo dojdą płytki, czyli mi zostanie gdzieś dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Przyłożyłem profil od kabiny, ten, który ma docelowo być. Wyrysowałem łuk, wyciąłem. Oczywiście, oczywiście na samym, na samym początku po prostu rozmierzyłem, bo też inwestor, czy też projektant u tego inwestora zażyczył sobie, żeby ta płytka tutaj była na samym środku. To jest cała długość i z tamtej strony jest cała długość, stąd te ząbki, takie wcinki, tak, bo na, na projekcie nie wnikałem w szczegóły. Dociąłem z tej, dociąłem z tej strony. Tam było popękane, bo przekuwałem odpływ, więc musiałem to żywicą po prostu połączyć. Jest ok. Tu tak samo podłączenia, próba i, i zrobiłem sobie podłogę, a później dorobiłem po prostu odpływ. Także, także tak to wygląda. Żadna jakaś filozofia. Zapraszam na kolejne odcinki. Tu myślę, że już nie będzie wiele na temat jeszcze tych ścian, bo tu kombinacji wentylatory chodzą. Znaczy na obecną chwilę wyłączyłem wszystko, bo, bo to dosyć sporo huczy. Prowizorka ładna, zobaczcie, na stałe podłączyłem wentylator, po prostu żeby to ciągło. Yy, mister osuszacz chodzi, znaczy tak jak mówię, jest wyłączony chwilowo. I tu jeszcze jeden wentylator po prostu na tą ścianę tutaj zewnętrzną, bo jest dramat, też chodzi. Ale, ale już bliżej końca niż dalej z tymi ścianami, bo tak jak mówię, dramat, pomimo że dwa tygodnie tu osuszałem, jednak jak wyłączyłem agregat, po prostu chyba ściana nie była do końca wyschnięta, jeszcze w paru miejscach yy, takie niuanse wychodzą, także jeszcze z tydzień czasu będę pewnie tutaj suszył, ale łazienka nie, przeszk- nie przeszkadza, walczę z łazienką. Tyle, moi drodzy, jeszcze raz przypominam, jak ktoś jest chętny, dwie sztuki ostatnie yy, Sigmy Jolly, rewelacyjna maszyna w tym zestawie z tarczą gratis, także poskładać.
Dołożyć szlifiereczkę, piętnaście minut ustawień i cieszymy się tak jak ja, chyba cztery lata, czy już pięć, nie pamiętam, bez awaryjności. A to jest ważne, bo yy, jest masa sprzętu do ukosowania, ale moim zdaniem Sigma jest numerem jeden. Nie zawracam wam więcej głowy. Trzymajcie się i cześć.